I proszę Państwa, no niestety te idee, które dzisiaj czy Komisja Europejska, czy no to pan komisarz propaguje, no to jest trochę zawracanie kijem Wisły. Proszę Państwa, my już nie wrócimy do stanu, gdzie każdy gospodarz na wsi będzie trzymał świnkę, krówkę i będzie sobie dla siebie woził zboże do młyna jeszcze dla sąsiada. Proszę Państwa, dzisiaj my jesteśmy już w rynku towarowym. Dzisiaj małego takiego przetwórstwa nie ma. Natomiast jeżeli chodzi o to, czy ta żywność jest bezpieczna, czy nie. No tu pan komisarz trochę pomylił scenariusze też niestety. Proszę Państwa, to duże gospodarstwa, duże i średnie, powyżej średniej tej, która jest w Polsce, wynoszącej kilka hektarów, one są zobowiązane do stosowania odpowiedniego płodozmianu, odpowiedniej struktury zasiewów, a zatem do dywersyfikacji upraw. Małe gospodarstwa do 10 hektarów są z tego zwolnione. Także jest totalną bzdurą, że to one tą produkcję mają stabilniejszą, no bo tutaj to jest jeden aspekt. Druga sprawa, proszę Państwa, to jest ten problem właśnie. Te małe gospodarstwa są tym problemem, że często są to rolnicy hobbyści. Dla nich jest to dodatek albo te pole jest oddane w dzierżawę komu innemu i te wszystkie pomoce, które były tutaj tak ładnie wymienione, ile to środków trafiło do polskiego rolnika. Nie, nie, proszę Państwa, te środki nie trafiły do polskiego rolnika, tylko do posiadacza ziemi. Nawet tego, który ma kilka hektarów. I proszę Państwa, środki powinny trafiać do tego, kto produkuje, bo to on ponosi stratę w tej produkcji. Bo przede wszystkim myślę, że tu ja nie chcę walczyć o jakieś środki, bo rolnikom przede wszystkim nie trzeba przeszkadzać w tej produkcji. I mamy mnóstwo nonsensownych przepisów. Dzisiaj skupiamy się, ile to rolnik emituje, chociażby dwutlenku węgla, proszę Państwa. Mówiło się na wiosnę, że nie będzie można sprzedać rzepaku czy kukurydzy, bo ma na niektórych glebach za dużą emisję. Jaką emisję, proszę Państwa? Rośliny wiążą dwutlenek węgla, kukurydza prowadzi fotosyntezę C4, jest w stanie zgromadzić, związać nawet 40 ton dwutlenku węgla z atmosfery rocznie, proszę Państwa. To o jakiej emisji my mówimy w gospodarstwie? My rolnikom wyliczamy. Ja się zajmuję programem węglowym, wprowadzam w swoim gospodarstwie takie rolnictwo węglowe mające właśnie na celu jakby to powiedzieć, redukcję dwutlenku węgla w atmosferze, a zarazem certyfikowanie jeszcze tego działania. Proszę Państwa, na jednym hektarze rocznie bilans wychodzi gdzieś tam około tony węgla związanego jeszcze, można powiedzieć tak średnio po odjęciu wszystkich zabiegów, tych kosztów zabiegów, które ponieśliśmy na wyprodukowanie, więc my ujmujemy z atmosfery. Natomiast tutaj teraz może kilka słów w stronę szczebla tego rządowego, proszę Państwa, no bo Z jednej strony my tutaj naciskamy na rolników, a kto przeliczył transport? Ile emituje transport? No tutaj panowie tak ładnie szumnie powiedzieli, że my mamy super wyniki eksportowe, tylko jakim kosztem się to odbywa, proszę państwa? To zboże, które jest u nas wyprodukowane, żeby wyeksportować, trzeba do portu przewieźć. Dla porównania, proszę Państwa, to, na co rolnicy naciskają już od wielu lat, czyli inwestycja w nabrzeże portowe oraz w magistralę kolejową, proszę Państwa. Ja doszukałem się danych, które mówią, że transport 1300 ton ładunku, czyli składu kolejowego, lokomotywą elektryczną, ale elektryczność pochodząca ze spalania węgla emituje blisko, niecałe 2 tony, 1989 kg dwutlenku węgla na 100 km. Natomiast równoważny ładunek 1300 ton przewożony samochodami ciężarowymi emituje 5 ton 200 kg dwutlenku węgla na 100 km. Mamy 3 tony dwutlenku węgla na 100 km różnicy. No to od nas, ode mnie z Zamościa, załóżmy do Gdańska, licząc, niech będzie te, lekko mówiąc, 600 km. No to proszę Państwa, jest różnica 18 ton dwutlenku węgla na jednym takim składzie, 1300 ton. Także licząc, że Lubelszczyzna, która jest zwana spichlerzem Polski, ma zdolności produkcji 2 milionów ton pszenicy, miliona ton kukurydzy, 600 tysięcy ton rzepaku, no to weźmy 2 miliony tam z hakiem do wywiezienia. Proszę Państwa, to ten dwutlenek węgla liczy się, który będzie wyemitowany za pośrednictwem samochodów ciężarowych, będzie liczony w milionach ton, a my tutaj w kilogramach gospodarstwom wyliczamy. No to gdzie jest sens, gdzie logika, ja się pytam, no panowie. Trzeba trochę zejść na ziemię i rzeczywiście zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. My jako rolnicy staramy się cały czas dokładać tutaj tej wiedzy i wspierać rządzących, bo to nie jest, że ja chcę kogoś z Państwa skrytykować. Natomiast ja chcę Wam dać dobrą radę, w którym miejscu się skupić. Jeżeli my mówimy o bezpieczeństwie żywnościowym i zabezpieczeniu odpowiedniej ilości żywności, tak jak tu mój przedmówca powiedział, dzisiaj strategiczną bronią nie jest broń militarna, tylko jest żywność. Wystarczy po prostu kogoś zagłodzić. To jest najgorszy cios, jaki można komuś zadać. I proszę Państwa, jeżeli my chcemy być samowystarczalni, musimy być samowystarczalni, żeby być bezpieczni, musimy mieć producenta, musimy mieć żywiciela i nie można w to własne gniazdo tam cały czas tego kija wbijać i tego gniazda rozbijać, rozrywać. No niestety, jeżeli nasi rolnicy nie będą w stanie produkować, no to będziemy jako społeczeństwo mieli problem. To często jeszcze właśnie do społeczeństwa nie trafia, bo każdy widzi, ile tych środków trafia na rolnictwo, proszę Państwa. Nam nie trzeba dawać dodatkowych środków. To jest wszystko takie, że jakby to powiedzieć, no nie chcę się brzydko wyrazić, no ale masz chłopie i nie skomlaj. No i to na tej zasadzie się odbywało przez ostatni rok. Teraz mamy, no akurat pan minister ma komfortową sytuację, ponieważ no Ukraina akurat nie wywozi, nie chce wywozić, bo nie wiadomo, czy im wystarczy. No to tutaj problem się sam rozwiązał, tu nie trzeba było się zbytnio starać. Natomiast proszę państwa, do czego zmierzam? No ta cała biurokracja, te wszystkie regulacje, one biją mocno w rolnictwo i to jest dzisiaj największy krzyż na rolniku, że trochę zaufania do tego rolnika powinniśmy mieć. Żadna żywność produkowana w gospodarstwach nie jest trująca. Żywność jest zdrowa. Żywność może być bardziej lub mniej zdrowa, ale nigdy trującą nie będzie. Tak jak niektórzy to mówią, człowiek bez jedzenia umiera. I to jest, proszę Państwa, podstawa, że człowiek musi mieć co jeść, mieć co pić. Dzisiaj rolnictwo skupia się także na roli ekologicznej, też powiem, bo te metody uprawy, które my wykorzystujemy, metody technologii bezorkowej, nawożenia wgłębnego, skupiają się na tym, aby nie nawadniać sztucznie naszych plantacji. To o wodę powinniśmy się, proszę Państwa, martwić, bo my się dzisiaj martwimy o kopaliny, o paliwa, ale nikt nie myśli, że nam może zabraknąć wody. Każdy z nas się uczył na fizyce w podstawówce, że ta butelka ma ograniczoną pojemność, proszę Państwa. Zbiornik wodny w glebie tak samo. My pod Lubelszczyzną wiemy, bo mamy właśnie jeden z największych skarbów Polski, czyli trzy największe zbiorniki wodne, które odpowiadają za napojenie Polaków. I proszę Państwa, jeżeli my będziemy bezproduktywnie tą wodę zużywać, my kiedyś będziemy mieli problem, co pić. Dlatego dzisiaj rolnicy bardzo walczą o to, aby państwo mieli zdrową żywność, ale także o to, aby państwo mieli co pić. Kolejną rzeczą, którą tak jeszcze chciałbym wymienić odnośnie tych innowacji, proszę Państwa, no innowacji nie można się bać. Ja chcę tu powiedzieć też o tych nowych technikach genomowych czy GMO. Proszę Państwa, musimy iść też w tą stronę, aby rzeczywiście, jeżeli chcecie, aby te rośliny, które my mamy na naszych polach, było zużywane mniej chemii, chociaż podkreślę, że Polska jest w czołówce pod względem tak jakby najmniejszego stopnia zużycia substancji czynnej na hektar. Mamy czterokrotnie niższy stopień niż państwa zachodnie nawet. To proszę Państwa, nowe techniki genomowe czy rośliny genetycznie modyfikowane, one są z założenia przystosowane do danego środowiska, aby były odporne na niektóre patogeny. Ja jestem producentem warzyw, producentem ziemniaka, proszę Państwa. Ziemniak, z którego Polska słynie, dzisiaj każdy konsument kupuje oczami i nie oszukujmy się. Państwo nie kupią ziemniaka, który będzie zgnity, który będzie miał w środku robaki. Dzisiaj, jak ja sprzedaję ziemniaka, nawet nie może być na nim jakiejś skazy ryski mechanicznej, bo od razu idzie to jako odpad, proszę Państwa. Dzisiaj, żeby takiego ziemniaka zdrowego wyprodukować, żeby on się Wam za 2 tygodnie nie popsuł, A zarazem nie został zaatakowany przez chorobę grzybową, która wytwarza mykotoksyny, które są dla Was rakotwórcze. Trzeba go co najmniej 5-6 razy ochronić fungicydowo. Dzisiaj największym zagrożeniem jest zaraza ziemniaczana, proszę Państwa. A jest już, wiem, że jest odmiana ziemniaka odporna na zarazę ziemniaczaną. I proszę Państwa, tylko już tak kończąc tą moją pierwszą część, przytoczę krótko, jeżeli Państwo będą chcieli sami zweryfikować, proszę sobie poczytać na temat głodu w Irlandii, gdzie plaga zarazy ziemniaczanej zniszczyła całkowicie plantację ziemniaka. Irlandczycy spotkali się z głodem i tam bodajże, nie wiem, 1/5 populacji zmarła lub wyemigrowała do Stanów Zjednoczonych. Irlandia spotkała się z wielkim kryzysem. I to się wydaje może jakiś czarny scenariusz, ja nie chcę być tu czarnowidzem, ale proszę Państwa, no jeżeli my chcemy się czuć bezpiecznie, musimy zawsze brać pod uwagę najgorszy scenariusz. Lepiej się zaskoczyć pozytywnie, aniżeli negatywnie.